Zobaczcie, czy ja nie mam talentu do tego nagrywania. Ja cały czas mogę się nagrywać teraz i wpuszczać to na YouTube i to nie jest żadna ciężka praca dla mnie. Ja mogę mówić wszystko, co mi tylko ślina do głowy przyniesie. A teraz przyjechałem pod dom, wezmę jakąś łopatę i pokażę wam, dlaczego w Home Depot byłem ubrany w fartuch i nosiłem rękawice. Dlatego, że jest niedziela. A ja postanowiłem coś i tak w niedzielę zrobić. Jak ten pracocholik. Ale praca mnie uspokaja, ja lubię. Ja teraz się wyłączę, potem wam pokażę. Jeszcze raz będę musiał się w fartuch ubrać, ok? Musiałem przyjść tutaj do piesków i poprawić te kamienie, bo z drugiej strony płotu wysypię cement, tak jak tutaj wysypałem. I to stwardnieje, bo woda leci. Ja zresztą wam pokażę później. Okej, moi drodzy, tutaj jest taka kłoda. Z drugiej strony mojego płotu jesteście. Musiałem zdjąć rękawice z prawej ręki, żeby telefon obsługiwać. No, a teraz odsunę wam to. I tutaj po prostu nasypię cementu, no nie, w tą dziurę. Musiałem pójść i tam te pustaki poprawić. Nasypię cementu, a wieczorem przyjdzie ten. Zraszacze będą działać. Zobaczcie. To cement stwardnieje. Zobaczcie, jakieś grzyby mi tu rosną i też po drugiej stronie. Muszę sprawdzić. Może jakieś tam. Nie wyglądają mi na jadalne. Okej, tutaj już to zrobiłem raz. Miałem worki w samochodzie, ale zabrakło. I tutaj jeszcze muszę dosypać po lewej stronie. I tutaj. W trzech miejscach podkopałem. O, proszę bardzo. Tu wsypiemy cement i on sobie zastygnie, jak woda przyjdzie wieczorem podlewać krzaki. Dobra, nie będę wam przynudzał więcej. I dlatego mam fartuszek, bo dzisiaj niedziela. Ja mam na sobie kościelne ubranie i kościelne buty. I nawet myślałem, co zrobię. Jak skończę robotę, to przetrę wierzchem dłoni w rękawiczce, żeby były znowu takie wypolerowane. No, patrzcie, jak człowiek myśli, kombinuje, nie? <laughs> No, słuchajcie, ale fajna niedziela. No jest super pogoda, naprawdę żałuję, ale żona obiecała, że za tydzień pójdziemy w góry. Drodzy, nie zajęło mi to długo. Akurat 4 woreczki poszły. Tutaj w rogu dosypałem i tutaj całą sekcję. Wiecie co? Myślałem, że mniej będzie, ale ja mam doświadczenie przy betonach. I tak jakoś wyszło, że idealnie weszły tutaj te 4 woreczki. Teraz czekamy tylko na sprinklery, no bo psy mi to rozryją nosami, jak nie się nie włączą. To tyle na dzisiaj, moi drodzy. Robię się zmęczony, także pożegnam się z wami. Pójdę coś zjeść i napić się czegoś.